Cześć, witam Was serdecznie. Kolejna dostawa dotarła. Pozdrawiam serdecznie Grześka. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, no patrzcie na stany, no. Idealne rzeczy z metkami nieużywane. Niedługo przyjdą mundury, zobaczcie tutaj. Przecież to są stany mintowe. Więc jako inwestycja na przyszłość, bo to będzie wiadomo się starzeć. Wszystko. I będą coraz droższe te rzeczy. A poza tym będę je mógł pokazywać u mnie w Izbie Pamięci. Też jako obronę cywilną z PRL-u. Zobaczcie, no igiełki. A już niedługo mundury, więc będę mógł różnego rodzaju zrobić całe manekiny przedstawiające, jak obrona cywilna w PRL-u wyglądała. Jeśli nie subskrybujcie, zasubskrybujcie, to jedno kliknięcie dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do następnego.